I jak widać, można też zamontować zawieszenie starsze do nowszej wersji, więc najprawdopodobniej będzie idealnie pasowało to odwrotnie, czyli nowsze zawieszenie do starszej. Ale zanim jakby to zamówicie, to na pewno pokażemy to na naszej wersji, którą mamy. Zobaczcie, przejdziemy sobie do naszego salonu. I ta wersja, jak widzicie, nasza, dodam, niedługo będzie do kupienia. Czekam tylko na informację z ASIXa, za ile będziemy mogli go wystawić. Jest też przygotowany pod sprawdzanie mocy na hamowni. No i postaramy się, zanim go jeszcze sprzedamy, wrzucić od jakiegoś nowszego XR-a, bo na pewno będzie robiony przegląd zerowy premium, polegający na serwisie przedniego zawieszenia i wrzucimy specjalnie do tego motocykla, do starszej wersji, bo tego jest na pewno dużo na polskim rynku. Pokażemy, jak to odpowiednio ustawić, żeby zawieszenie pracowało równo, bo tył zostanie stary. Więc to wszystko już niedługo na naszych materiałach, więc można, zamawiajcie, trzy komplety nowego zawieszenia już mamy w rezerwacji i wyślemy Wam go już z odpowiednio ustawionym lustrem olejowym. Czekajcie na kolejne materiały z ASIXa.